Witam was wszystkich. Dzisiaj na moim kanale nie będziemy rozmawiać o memach ani rzeczach tego typu. Niedawno powstał taki kanał jak List. On różnych ludzi hejtuje i w tym samym gronie. Dokładniej hejtuje różnych zaczynających ludzi, którzy na przykład jak ja zaczynają nagrywać i te sprawy. Różne obelgi w ich stronę i te sprawy. No i boję się też, że między innymi o mój kanał się może oberwać, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że według mnie tak nie wolno. Że kurde trzeba naprawdę być słabym człowiekiem, głupim wręcz, żeby hejtować dzieci, niszczyć im dzień i te sprawy. Już się odezwałem pod kilkoma różnymi filmami, że o tej sprawie. Różne, na przykład pod jego oraz pod pewnego youtubera, zaraz pokażę którego.